Nie będzie dzisiaj, proszę Państwa, wywiadu. Tego materiału w zasadzie miało nie być. Zapowiadaliśmy Państwu, że dziewiątego maja będziemy na uroczystości złożenia kwiatów z okazji osiemdziesiątej rocznicy zwycięstwa w drugiej wojnie światowej i niestety ta uroczystość została zepsuta. Nie tylko przez banderowców czy ich organizacje, ale też przez prawdopodobnie władze, które wyraziły zgodę na działania bezprawne.
No, powiedzmy przede wszystkim, że zepsuta została po raz kolejny przez ludzi, którzy są opłacani. To znaczy, nie powiedziałbym, wszedłbym w to nawet z tobą w pewną polemikę, że to byli banderowcy. To nie byli ludzie ideowi. To ludzie otrzymujący pieniądze, otrzymujący dietę za to, żeby organizować różnego rodzaju happeningi. Na cmentarzu, podkreślmy, ze złamaniem rozmaitych przepisów. No ale niestety, tak jak wspomniałeś, to przyzwolenie w Polsce już kolejny rok obserwujemy. Na cmentarzu, na którym pochowane są szczątki tysięcy, podkreślam, Ukraińców. Więc dzisiaj, po raz kolejny, dziewiątego maja, spotkali się tutaj ludzie, którzy teoretycznie mają pochodzenie, może nawet paszporty ukraińskie, a plują na pamięć swoich przodków w tym dość szczególnym dniu.
W związku z tym też staraliśmy się przynajmniej trochę, co zaraz Państwo zobaczycie, utrudnić działania propagandy, w tym tej opłacanej za nasze podatki. Zapraszamy na reportaż. Mateusz Piskorski.
I Tomasz Jankowski.
Banderowcy, mordercy dzieci, won do domu!
Udało się przedostać. Ludzi, którzy
Yoga w stylu a la Ukraina. Yoga a la Ukraina. Drodzy rodacy, jeszcze raz jesteśmy świadkami słabości naszego państwa, które dezerteruje przed bandytami.
Pan jest ślepy? Pan jest ślepy.
Za nasze pieniądze to robicie! Nie banderowcy.
Ale przepraszam bardzo, no.
Pani niech na Ukrainę idzie,
No ja to nie widziała pani? Jak mnie uderzył? Jak mnie uderzył? Przepraszam, czy pani jest ślepa?
To nie jest powód.
Moment. Przepraszam, chcę złożyć zeznanie. Moment. Ten człowiek agresywny.
My wykonujemy swoje czynności.
Wykonujcie panowie sumiennie, sumiennie.
Prowadzimy czynności. Pana musimy wylegitymować tamtego pana.
Reaguje, będziemy mieli jedną stronę, drugą stronę. Cofnie się pan troszeczkę, bo tutaj dane są
Nie mogę.
Dziękuję,
Ale co pani tutaj robi?
Nagrywam, pracuję.
Ale proszę pani, czy pani jest e, jakoś akredytowana?
Tak.
Z telewizji polskiej?
Dokładnie.
Ale akcent ukraiński, prawda? No dobrze. Proszę pani, czy pani zdała relację zakłócenia tego?
No teraz mają to Sława T V, no.
Bo bardzo dobrze, że...
A zaraz robimy to.
jest. To proszę nam się wypowiedzieć, jak my to widzimy, ci, którzy są gospodarzami tego miejsca, którzy świętują.
Za chwilę do pana podejdzie.
Bardzo proszę.
Okej, super, dziękuję.
Przepraszam, jeśli panią uraziłem, bo...
Dawaj, dawaj! Mikrofon знімайте насадку, насадку знімайте!
Telewizja Polska, ale akcent ukraiński.
Насадку!
Зараз ви бачите на екрані те, що там відбувається. Ми маємо пряму трансляцію.
Вітаю, колеги, не знаю, чи мене чутно, але напевно видно, напевно чутно.
Stop banderowskiej propagandzie! Stop banderowskiej propagandzie w polskiej telewizji! Stop banderowskiej propagandzie w polskiej telewizji!
Позаду мене прихильники російського посла, вони
Nie chcę płacić na banderowców w polskiej telewizji podatków.
ну, Banderowcy won!
Stop!
Banderowcy won!
I w ogóle z tej planety!
Polskie dzieci!
Stop banderowskiej inwigilacji polskiej telewizji! Stop propagandzie!
Зараз вже відгукується наша кореспондентка Наталка, вона там. Передаю слово Наталці, яка перебуває.
Російського посла люди, які прийшли з ним, і вони, власне, нам перешкоджають розповісти про цю подію. Не чують нас.
Stop propagandzie!
Нас
Banderowcy się to nie podoba, bo wy jesteście nazistami i was pokonaliśmy! I pokonamy was znów!
Banderowcy won! Чутно?
Banderowcy won! Banderowcy won! Banderowcy won! Banderowcy won! Banderowcy won! Banderowcy won!
Banderowcy won! Мамо, я не знаю, чи мене чутно, але це прихильники російського посла, люди, які прийшли з ним, і вони, власне, нам перешкоджають розповісти про цю подію. Вони вигукують бандеровці геть. За кілька секунд до цього мене
Łamiecie polskie prawo! Łamiecie polskie prawo!
Що я облила кілька років тому російського посла червоною фарбою, а мене ще
Tak jest, tak jest tutaj, tu jest Polska, tu jest Polska, trzeba pamiętać wszystko, co się wydarzyło, bo wy nie wiecie. Prawda zwycięży, prawda jest prawdą, nie da się zakrzyczeć prawdy.
Почалася якась бійка.
W Polsce prawda zwycięży. Kłamią, kłamią, jeszcze raz kłamią.
To jest cmentarz i pani nie szanuje.
Pani się cieszcie, kobieto.
Jakim prawem ten cyrk tutaj się odbywa?
Tu jest Polska, kobieto, tu jest Polska, tu nie da rady, nie da rady.
Co to jest za cyrk? Dlaczego w ten sposób? Nie macie prawa za kłamanie historii!
Goebbelsowscy kłamcy!
Tak, Bandera z Hitlerem współpracował!
Stop propagandzie!
Bandera
Stop! Stop banderowskiej propagandzie! Stop banderowskiej propagandzie!
Banderowcami!
Stop propagandzie!
Я перепрошую, але надалі
Stop banderowskiej propagandzie w polskiej telewizji!
Rosjanie tak samo
Stop banderowskiej propagandzie w polskiej telewizji!
Won! Żeście Ukraińcy!
Stop banderowskiej propagandzie!
Banderowcy wymordowali nasze rodziny polskie.
Historii nie znasz. Tak jest.
Dzisiaj śmiejecie się nam w twarz.
W brutalny sposób. Poszła.
Zamordowali. Dostali ziemię, niech siedzą, a przyjechali tu.
Siekierami, piłami, wie pan, jakiego... A na manifestacji rolników śmieje mi się w twarz kobieta ukraińska, która mówi i bardzo dobrze, wie pan?
Ukrainy, bo to jest potrzebne. Polska nigdy nie będzie banderowska.
Stop banderowskiej propagandzie.
Ну а власне почалася акція Євромайдану із встановлення пам'ятника.
To, co my Pamiętać.
Tutaj nie ma miejsca.
Z mojego kraju, mojego dziadka, Nie za moje pieniądze.
Pamiętamy doskonale, jak żeście mordowali. Dosyć, dosyć, tak, nie za moje pieniądze.
Ja zostałam, mój ojciec został sierotą, babka w siódmym miesiącu ciąży szła na pieszo do Polski, boście zamordowali.
Але у кордоні своїх прихильників посол, посол таки підійшов до пам'ятника російським солдатам і поклав квіти.
Nie zgadzamy
Terroryści! Terroryści! Terroryści!
Agresywnego paktu NATO. Zresztą gdyby wpadły na Polskę, to też będzie to wina polskiego rządu.
Tu jest Polska, tu nie ma miejsca na propagandę.
My będziemy pamiętać.
Tu jest cmentarz, tu nie będzie propagandy.
Historię przekażemy następnym pokoleniom.
Stop! Stop bandera!
Ale dlaczego? A to niech ona się odsunie tam na ulicę. Ale ja nie jestem, ja jej nie dotykam. No, ani razu. No więc banderowcy won.
Tu jest cmentarz, tu nie będzie banderowskiej propagandy.
Oni się wypowiedzą, co sobie chcą powiedzieć,
Ale właśnie o to chodzi. Niech oni tą propagandę robią jako dziennikarka ma prawo tam, a nie na cmentarzu te cyrki. To jest tak, dokładnie. I to o to chodzi.
Ja nie wiem, ja nie wiem, co ta pani tutaj robi, nie znam tego języka, także ciężko mi jest się
A no.
Jako Polak przeciwstawiam się zatrudnianiu banderowców w telewizji polskiej.
Jakim prawem też ten cyrk z tymi płachtami tam.
To jest skandal. Proszę powiedzieć, ile pani zarabia z naszych podatków za tą propagandę, jeszcze na cmentarzu.
To nie miejsce. Не знаємо.
Dosyć. Dosyć.
Stop, stop banderowcom w polskiej telewizji.
My nie chcemy banderowców.
Stop banderowskiej propagandzie w telewizji polskiej.
Już te banderowcy zastępują dziennikarzy
Stop.
Do Waszyngtonu jedź lepiej.
polskich. Już zastępują. Dosyć.
Stop banderowcom.
Dosyć, won!
Stop banderowcom w polskiej telewizji.
To nie jest Ukrainka, to jest banderowa. To jest banderowa, won! Dosyć.
Stop
Pro, propaganda
Банderівцям,
banderowcom w polskiej telewizji.
banderowska z cmentarza
кажуть повертатися в
Nie
won!
Україну.
zgadzamy się na propagandę banderowską w polskiej telewizji.
Przestań mnie popychać! Przestań mnie popychać!
І також
Nie zgadzamy się, nie zgadzamy się na banderowską propagandę w polskiej
якась пані вже
Ale ja nie koło niego,
нашого оператора
telewizji za nasze pieniądze.
tylko koło nich byłam.
штрихувати.
A on mnie specjalnie atakuje, bo to jest banderowicz.
І поліції небагато, як бачите, тобто
Nie będziecie robić za nasze pieniądze banderowskiej propagandy w telewizji polskiej.
Bo on, jemu nie pasuje, że ja mówię prawdę, ale nie, nie będzie banderowców w Polsce.
Proszę powiedzieć, ile pani zarabia, co pani płaci, bo ja jestem podatnikiem polskim, ja się nie zgadzam, żeby płacić za banderowską propagandę w telewizji polskiej jeszcze na cmentarzu.
To jest przeinaczenie historii.
Idźcie sobie robić tą propagandę poza cmentarz.
To są kłamstwa.
Idźcie robić propagandę, przepraszam bardzo.
Proszę iść stąd.
Idźcie robić propagandę poza cmentarz.
Proszę iść stąd.
Вони несли квіти і мали, власне,
Tu leżą ludzie, którzy nasz kraj ratowali.
Ja rozumiem, że banderowcy nie znają zasad cywilizacji, ale tu jest cmentarz, tu się propagandy nie robi.
стрічки, перепрошую, георгіївські стрічки у себе на грудях.
Nie chcemy.
Ну, в мене поки що все.
Proszę, proszę się, proszę się stąd usunąć.
Banderowcy won. Do siebie. Do siebie, tak.
Telewizja Polska, Sława T V ta ukraińska. Za moje pieniądze. Nie, bo ja nie będę się zgadzał, żeby mi propagandę za moje pieniądze robili, no.
Tak. Tak.
W telewizji polskiej. Niech sobie robią tam.
Pan myśli, że on jeden płaci podatki w Polsce?
Wszyscy płacimy i nie chcemy.
I ja też. I ja też.
Nasze rodziny pomordowali, a oni banderowską
No i dobra, no i, no i pan, ale pan, pan już zarabia z
A ty chcesz
tą
tego.
banderyzmu za podatki w Polsce?
ideologię wspierają. Dosyć.
Pan te, no ale pan też zarabia z moich podatków.
Najpierw ro nasze rodziny rżnęli, a teraz rżną tych Rosjan.
No. Dzień dobry. Dzień dobry. Nie zgadzam się na to, by w takim miejscu, w cmentarzu, gdzie w naszej cywilizacji cmentarz to jest miejsce ciszy, spokoju, żeby państwo robili propagandę za moje, jako podatnika polskiego, pieniądze.
Tak.
Jaka to propaganda?
No taka propaganda, że państwo chcieliście filmować tych ludzi, którzy się tam rozłożyli nie wiadomo dlaczego w miejscu, w którym się takich rzeczy nie robi i pokazywać, jaka to jest wielka demonstracja. Słyszę, co pani mówi i rozumiem niestety, co pani mówi, dlatego się na to nie zgadzam, tak.
To prawda? Czyli skłamałam, że był poseł, że złożył wieniec, tak?
Nie, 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 pani chciała mieć takie tło i pani chce mieć takie tło właśnie, jak tam przygotowali nielegalną zresztą demonstrację, nad czym też ubolewam, że jest z nami tyle policjantów i nikt nie zareagował na to, i to jest skandal, niech pani to pokaże, nikt nie zareagował na obrażanie takiego miejsca, jakim jest cmentarz.
Ale to jest tło, prawda?
Cmentarz, gdzie leżą również żołnierze ukraińscy walczący w Armii Czerwonej, bo walczyło ich aż sześć milionów.
Okej.
Plujecie także na nich, na własnych rodaków.
Czy może pan się przedstawić?
Tomasz Jankowski.
I jaka to organizacja? Czy...
Fundacja Swobód Obywatelskich imienia Andrzeja Leppera.
Dziękuję serdecznie.